Pamiętamy 5 słynnych gwiazd, które odeszły od nas niedawno, 5 osób, których imiona będą zawsze świecić, nawet jeśli nie ma ich już wśród nas. Te nazwiska to Agata Kulesza, Marta Mazurek, Barbara Krafftówna, Vanessa Aleksander i Elżbieta Zającówna. Każda z nich miała swoją wyjątkową drogę. Niektóre były legendami, które pracowały przez wiele dekad, a inne młodymi gwiazdami, które dopiero zaczynały swoją artystyczną ścieżkę. Wszystkie jednak pozostawiły po sobie dziedzictwo sztuki, piękna i emocji. Przyjrzymy się ich życiu, najważniejszym momentom oraz dniom, w których nas opuściły. Bo ich historie są pełne inspiracji. Agata Kulesza od początku pokazywała ogromną pasję do sztuki. Niestety Agata Kulesza zmarła 27 września 2025 roku. Była znana ze swoich mocnych ról, umiejętności całkowitego wcielania się w każdą postać i niezwykłej szczerości emocjonalnej na ekranie. Jednym z jej największych osiągnięć był film Ida, który zdobył Oscara dla najlepszego filmu nieanglojęzycznego. Agata wcieliła się w postać pełną bólu, historii i siły, a jej występ został doceniony na całym świecie. Widzowie byli poruszeni jej prawdą, a ona sama stała się twarzą reprezentującą polskie kino na arenie międzynarodowej. Grała także w takich filmach jak Róża czy Moje córki krowy, a także w wielu produkcjach telewizyjnych, zawsze dając z siebie wszystko i zostawiając po sobie głębokie wrażenie. Uznawana była za jedną z najsilniejszych aktorek swojego pokolenia. Marta Mazurek należała do nowego pokolenia aktorów świeża, nowoczesna i pełna potencjału. Niestety, Marta Mazurek zmarła 26 września 2025 roku. Jej droga do aktorstwa rozpoczęła się wcześnie i szybko pokazała swój talent podczas studiów w Akademii Sztuk Teatralnych. Była jedną z tych rzadkich młodych artystek, które potrafiły połączyć urodę, wdzięk i prawdziwy talent. Przełomem w jej karierze była rola w filmie Córki Dancingu, The Lure, odważnej i niezwykle kreatywnej produkcji, która przyniosła jej rozpoznawalność nie tylko w Polsce, ale i za granicą. Jej występ w tym filmie był bezkompromisowy, wyjątkowy i niezapomniany. Zauważyli ją krytycy, a widzowie pokochali. Marta występowała także w teatrze i telewizji, udowadniając swoją wszechstronność i gotowość na długą karierę. Barbara Krafftówna stała się jedną z największych ikon polskiego kina i teatru. Niestety, Barbara Krafftówna zmarła 23 stycznia 2022 roku. Bardzo szybko ugruntowała swoją pozycję jako silna osobowość sceny i ekranu. Miała wyjątkowy urok, który łączył elegancję, humor i inteligencję. Była również uwielbianą gwiazdą telewizji, pojawiając się w programach, które rodziny oglądały wspólnie. Barbara była artystką kompletną aktorką, wykonawczynią i osobowością kochaną przez publiczność. Podziwiano ją nie tylko za talent, lecz także za siłę i odporność. Fani pamiętają ją jako osobę, która symbolizowała złotą erę polskiego teatru i kina. Młodsi aktorzy traktowali ją jako nauczycielkę i wzór do naśladowania. Pozostaje legendą gwiazdą, która nigdy nie zgaśnie w naszej pamięci.
Vanessa Aleksander należała do nowej fali polskich aktorów. Niestety, Vanessa Aleksander zmarła 27 września 2025 roku. Jej uroda, wdzięk i charyzma sprawiały, że wyróżniała się spośród innych, ale to jej talent aktorski czynił ją naprawdę wyjątkową. Występowała zarówno w telewizji, jak i w kinie, zyskując uznanie fanów i krytyków. Wielu wierzyło, że Vanessa była dopiero na początku świetlanej kariery, która mogła przynieść jej międzynarodową sławę. Przyjaciele wspominali ją jako osobę pełną energii, zawsze uśmiechniętą i pełną pozytywnej energii. Choć jej kariera była krótka, pozostawiła po sobie ślad, którego nie da się zapomnieć. Czasami najjaśniejsze gwiazdy świecą przez chwilę, ale ich blask trwa na zawsze. Elżbieta Zającówna była ukochaną aktorką, szczególnie znaną z ról telewizyjnych. Niestety, Elżbieta Zającówna zmarła 28 października roku 2024 roku. Miała w sobie naturalne ciepło, które od razu sprawiało, że publiczność czuła z nią więź. Grała role bliskie sercu, takie, które widzowie pamiętali jeszcze długo po zakończeniu serialu czy programu. Poza aktorstwem Elżbieta znana była także ze swojej działalności charytatywnej. Wierzyła w to, by pomagać innym i aktywnie wspierała potrzebujących. To sprawiło, że była ceniona nie tylko jako aktorka, ale także jako człowiek. Jej koledzy po fachu podziwiali jej profesjonalizm i hojność. Ludzie zapamiętali ją nie tylko z powodu jej sztuki, lecz także ze względu na jej dobroć. Pozostawiła po sobie dziedzictwo sztuki i człowieczeństwa, połączenie, które sprawia, że jej pamięć jest jeszcze bardziej wyjątkowa. Kiedy patrzymy na życie Agaty Kuleszy, Marty Mazurek, Barbary Krafftówny, Vanessy Aleksander i Elżbiety Zającówny, widzimy różne historie, ale tę samą miłość do sztuki. Pielęgnujmy ich wspomnienia, zasubskrybujcie nasz kanał, by usłyszeć więcej poruszających opowieści o gwiazdach, które odeszły od nas zbyt wcześnie.